Dzień dobry. Przychodzę do Was z zaproszeniem na rytuał, który będzie miał miejsce dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego. Jest to y, rytuał z okazji nowiu księżyca w znaku raka. Będę chciała z Wami wspólnie, korzystając właśnie z okazji tegoż nowiu księżyca, zrobić oczyszczenie czakr. Będzie to rytuał połączony z krótką medytacją przy każdej czakrze, tak? I będziemy wspólnie oczyszczać wszystkie czakry i jednocześnie wzmacniać je, bo musimy pamiętać, że oczyszczając coś, tak, to musimy od razu jakby wprowadzić w to miejsce nową, czystą i wzniosłą energię. Może tak króciutko, bardzo króciutko, bo nie chcę się rozwodzić na ten temat, bo zapewne wiecie, co to są czakry i jaka czakra odpowiada za, za jaką no, też część ciała czy obszar naszego ciała. Ale myślę, że zdajecie sobie też sprawę z tego, że mamy czakrę podstawy, czakrę sakralną, czakrę splotu słonecznego, czakrę serca, czakrę gardła, czakrę trzeciego oka i czakrę korony. I teraz tak, słuchajcie. Czakra podstawy. Kamień, z którym może, oczywiście jest wiele kamieni, z które możemy wykorzystać do medytacji, czy też oczyszczania i wzmacniania tej czakry podstawy, to między innymi obsydian mokka. Ja taki kamień mam tutaj przy sobie, pokażę Wam, ale tak jak mówię, nie tylko. To jest jeden, jeden z wielu kamieni. I teraz tak, za co odpowiada czakra podstawy? Czakra podstawy odpowiada głównie za a, poczucie bezpieczeństwa, tak? Za ukorzenienie się, za odnaj- odnajdywanie swojego miejsca na ziemi, za umiejętność znalezienie swojego bezpiecznego miejsca na ziemi, swojego bezpieczne, bezpiecznego miejsca w życiu.
Daje nam dobrze funkcjonująca, w cudzysłowie, tak? Czyli oczyszczona i wzmocniona i naenergetyzowana czakra podstawy daje nam poczucie stabilizacji i bezpieczeństwa. Daje nam poczucie ochrony oraz daje nam umiejętność okazywania uczuć bliskim. Kolejną sakrą jest yy, yy, czakra sakralna. Kamień, który ja wykorzystuję do medytacji z tą czakrą, jest to tygrysie oko. Ale to ja wykorzystuję ten kamień, jest jeszcze szereg innych, który jest odpowiedzialny, który pomaga właśnie medytacji, czy też właśnie oczyszczaniu, wzmacnianiu tejże czakry. Za co odpowiada czakra sakralna? Ona pozwala nam czuć się i akceptować siebie. Czuć siebie i akceptować siebie, tak? W naturalny sposób. Pozwala nam czuć dalekie plany, snuć dalekie plany, przepraszam. Plany oczywiście pełne realizmu, pełne optymizmu. Daje nam otwarcie oraz przyjazny stosunek do innych ludzi. Daje nam, bardzo ważne, seksualną akceptację partnera i zjednoczenie z nim. Dobrze działająca, tak, czakra sakralna powoduje u nas instynkt macierzyński albo też ojcowski. Króciutko dalej o czakrze splotu słonecznego. Ja wykorzystuję do tego, do tej czakry mm, cytryn, ale tak jak mówię, jest, nie będę się już powtarzać, wiele innych kamieni do tego też pomocnych. Czakra splotu słonecznego daje nam akceptację siebie. Pozwala nam właśnie zaakceptować siebie, ale też i indywidualność innych ludzi. Pozwala nam przyjmować doświadczenie życiowe. Pozwala nam rozpoznawać sens naszego życia. Daje nam poczucie stabilizacji i pewności siebie. Daje nam energię i daje nam poczucie bezpieczeństwa. Kolejna czakra, czakra serca. Kwarc różowy.
Umiejętność zjednywania sobie ludzi w swoim otoczeniu. Daje, pozwala nam budzić zaufanie do innych ludzi i do samego siebie też i dawanie radości. Pozwala nam dawać radość sobie i innym. Pozwala nam dawać radość i miłość, nie oczekując nic w zamian. Dzięki dobrze działającej czakry serca możemy promieniować serdecznością, radością. Pozwala nam również ta czakra dostrzegać boski aspekt życia człowieka. Boski w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu. Czakra gardła. Ja mam tutaj sodalit do medytacji z tą czakrą. No, czakra gardła. Jeżeli y, mamy dobrze oczyszczoną i y, wzmocnioną czakrę gardła, wówczas wyrażamy swoje zdanie, swoje emocje bez obaw. Wyrażamy swoje uczucia pewnie i swoje myśli pewnie. Wyrażamy siebie w całej swojej istocie, ale też mamy umiejętność milczenia i słuchania innych z wewnętrznym zrozumieniem. Daje nam głos zdrowy, pewny, zdecydowany, który wydobywa się z nas bez trudu i bez oporu. I bardzo ważne, pozwala nam, czy daje nam umiejętność powiedzenia nie. I czakra trzeciego oka. Ametyst. Daje nam przytomność umysłu, zdolności umysłowe, zdolności wizualizacji, rozbudza naszą intuicję i otwiera nam drogi do subtelnych poziomów rzeczywistości. Daje nam wiedzę, pozwala nam zobaczyć prawdę i daje intuicję. I czakra korony. Ja tutaj mam kryształ górski do medytacji z, tejże, z tąże ta czakrą. Pozwala nam postrzegać świat z poziomu duszy. Pozwala ma nam wierzyć. Wiara w szerokim tego słowa znaczeniu, wiara w Boga.
Pozwala nam poszukiwać sens istnienia i zjednoczyć się z naszym źródłem istnienia. Dobrze, to tak pokrótce przedstawiłam Wam, co byśmy mogli, na co byśmy mogli wzmocnić w czasie tego rytuału, oczyścić przede wszystkim, bo w czasie nowiu też się przede wszystkim się oczyszczamy, ale tak jak mówię, oczyszczając musimy też wprowadzić coś, coś w zamian. No nie coś w zamian, to nie jest coś, to jest działanie, które wpływa pozytywnie i energetyzuje i napełnia tym, co po- potrzebujemy, miejsce, które właśnie oczyściliśmy. Ok, jeszcze tak króciutko zwrócę się tutaj do, do planet, które, jak i które będą w tym dniu i w jakich znakach zodiaku. Ten, kto interesuje się astrologią, to na pewno będzie tym zainteresowany. Ja oczywiście o tych aspektach nie będę tutaj opowiadać, bo może kiedyś tak, ale, ale nie teraz. Tak jak powiedziałam, Księżyc mamy w znaku Raka, Merkury mamy w znaku Raka, Wenus mamy w znaku Bliźniąt, Marsa mamy w znaku Barana, uciekło mi słowo, Saturn Koziorożec, no popatrzcie, moment, przymroczyło mnie na moment. Saturn Jowisz, tak? Saturn Jowisz mamy w Koziorożcu, Neptun Ryby i Pluton też w Koziorożcu. Tylko pragnę nadmienić, że Saturn, Jowisz, Neptun i Pluton są w retrogradacji. Ja jeszcze sobie zobaczę, znaczy ja sobie zobaczę, dla Was zobaczę, jakie to będą jeszcze w kartach energie, co nam karty powiedzą na temat y, energii tego nowiu. Tak, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kartach. Ja sobie je potasuję, one są jakoś do góry nogami, nie wiem, nie wiedzieć czemu. Zobaczymy, jakie to będą energie tego dnia. Dnia dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego, czyli dnia nowiu księżyca w znaku Raka. Co nam karty na ten temat powiedzą? Wyciągniemy sobie trzy karty.
Jak energetycznie to będzie w tarocie, w kartach <clears throat> wyglądało. Mamy tak, trójkę pentakli, wisielca i słuchajcie, na koniec dziewiątka pentakli. Ja tutaj widzę pracę nad swoją podświadomością, która może nam dawać poczucie spełnienia, poczucie bezpieczeństwa, poczucie, że jestem w miejscu, w którym powinnam, powinienem być. Być może troszeczkę miejscu takim odizolowanym, ale swoim. Tak? Karta Trójka Pentakli mówi nam o pracy nad czymś, tak? Że my już mamy cel, my już pracujemy. Karta Wisielca, ja tutaj przy tej kartach yy, pragnę powiedzieć, że może się odnosić właśnie do pracy nad naszą podświadomością. Bo karta Wisielca mówi o tym, nie tylko zatrzymuje, tak, pewne, pewne rzeczy, ale pozwala zobaczyć sprawy z innej perspektywy. Tak? Wisielec wisi do góry, że tak powiem, nogami, głowa, głowa na dół. To pozwala zobaczyć siebie, innych, swój świat z innej perspektywy. Także pracujmy nad tym, żeby móc zobaczyć więcej, żeby móc wejść w stany swojej podświadomości, tak? I zbudować dzięki temu coś nowego być może dla niektórych. Czyli spokój, piękno, otaczanie się pięknem, posiadanie wszystkiego tego, czego potrzebujemy, tak? Takie dla mnie karta dwu, dziewiątki pentakli mówi o takim spokoju, że ja jestem tu, w swoim miejscu, w swoim domu, no w swojej też enklawie, tak? No może troszeczkę odizolowana, ale czasami tak w życiu jest to też potrzebne, tak, żeby przemyśleć sobie pewne rzeczy. Bardzo dobre energie widzę na ten nów. Widzę energię pracy właśnie nad swoją podświadomością, na zobaczenie, pracy na zobaczenie siebie z lepszej strony.
Ale to może też dać oczyszczenie właśnie tych naszych czakr, tak? Oczyszczenie, wzmocnienie. Oczy-, oczywiście to będzie rytuał, tak jak powiedziałam, połączony z medytacją, tak? Może dołączymy tutaj też, nie będzie to może polegać tylko na tym, że będziemy leżeć, tak, z zamkniętymi oczami i medytować, ale może wprowadzę też trochę elementu ruchu do tego, wizualizacji też, jak najbardziej, oczyszczenia i, tak jak powiedziałam, wzmocnienia i naładowania się taką energią, że ja czuję w tym momencie tą swoją czakrę, tak? Czuję, że przez mm, to miejsce, w której ta czakra y, się znajduje, jest i napełnia się, oczyszcza się i napełnia się wszystkimi dobrami. Także, tak jak powiedziałam, w kartach energie super rewelacyjne. Je, także nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić Was bardzo serdecznie do wzięcia udziału w, tego, w tym rytuale. Ja wiem, że bardzo chętnie uczestniczycie w nich. Ja jeszcze powtórzę, że systematyczność jest tutaj taka bardzo istotna, ponieważ pewne rzeczy wtedy wchodzą w nam w nawyki, jest pewna powtarzalność, pilnujemy tego, tak, że jest znów pełnia, znów pełnia i, i działamy, to wzmacnia naszą energetykę, cokolwiek byśmy nie czynili na tych rytuałach. Także naprawdę bardzo serdecznie zachęcam. Będzie miał miejsce rytuał o godzinie dwudziestej drugiej. Dobrze mówię? Tak, o godzinie dwudziestej drugiej. Jeszcze raz mówię, dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego. Zapisy proszę kierować do dnia dziewiętnastego lipca do godziny dwudziestej. Nie zapominajcie o podaniu swojego imienia i daty urodzenia. To jest bardzo ważne. Co Wam będzie potrzebne? Wy będziecie potrzebni w tym rytuale. Wasza intencja, Wasze nastawienie. Tak? Jeżeli będziecie mieć jakąś, oczywiście tutaj odpalę świecę, w której, na której wyryję Wasze imiona i daty urodzenia, ale jeżeli, jeżeli macie taką wolę, również taką świecę możecie dodatkowo jeszcze w intencji tego czynienia y, zapalić. Świecę czy, czy kadzidełko, cokolwiek dla Was jest y, takie, co, co, to, co jest bliższe waszemu, y, waszej energetyce, waszemu sercu, czy ogień, czy powietrze, czy, czy ziemia, tak, czy, czy woda. E, chyba wszystko powiedziałam, co chciałam powiedzieć. Koszt takiego rytuału dwadzieścia złotych. Serdecznie zapraszam. Rytuał na oczyszczenie i wzmocnienie czakr. Pozdrawiam. I jeszcze raz zapraszam.